Fajne. Ale jest tu katastrofa. Za komuny było to w ogóle no,
Tu jest.
było dziadostwo jest takie, że szkoda. Ja pamiętam za komuny to tam żuraw stare stały za torami tam w górze. Non stop było pogłębiane, tam nie było mowy o zalaniu czegokolwiek. Teraz jest wszystko, to jest po... Nie. To tak porobione, wszystko pourywało, wszystko tak dziadostwo, wszystko ino sklejone. Ogromnie niesolidne wszystko jest, ja nie wiem. Tego jeszcze nie było tak, żeby tak było. No co zrobimy? Coś może to się zrobi. Dużo jeszcze do życzenia w Andrychowie jest tak, że zaniedbane wszystko. Drogi, jak się idzie od kotłowni, tamta droga, porobić zdjęcia. Ta jest ta droga, taki kawałek chodnika, żeby nie zrobili. Pójdzie nogę wywinę i powie, ja żeś lazła źle, przecież tam jako kotłownia jest starowiejska, w dół jak się idzie kototka, tam tu do góry, to mówię panu, to chodniki są takie. I to kawałeczek jest tego.
No wiem, wiem.
Ja już tam robiłem zdjęcia tych.
I to idę nieraz i wózkiem czy co, no to nie ma rady, środkiem jezdni jadę. No i co? Nie wiem, taki kawałek, bo to nie jest dużo, taki chodniczek tam jest.
To jest powiatowa droga.
No to dobre, no to powiat powinien zrobić, prawda? No, to jest od tego odpowiedzialny, no. Powinni robić już takie powykładane wszędzie, to już ten kawałeczek naprawdę, niby to tam jest schowane wszystko, no. No, przepraszam.
Dziękuję panu.
Robić zdjęcia i dawać.
Tak jest, tak właśnie robię.
Wszystko po tego matko.